Co powiedzieć, gdy ktoś cię poniża? Numer jeden. Każ im powtórzyć to, co powiedzieli. Kiedy spokojnie mówisz, proszę, powtórz to, albo chcę, żebyś powiedział to jeszcze raz. Nie dostają tej dawki dopaminy, której spodziewali się po twojej reakcji. Właśnie skierowałeś duży reflektor na ich zachowanie, a to sprawia, że stają się zdenerwowani. Numer dwa. Niezależnie od tego, czy faktycznie mieli odwagę to powtórzyć, teraz odwrócimy sytuację, używając pytań o intencje. Brzmią one tak. Czy chciałeś mnie zranić? Czy zamierzałeś mnie zawstydzić? Zamiast reflektora mają teraz lustro, w którym muszą się przejrzeć z pytaniem, jaki był mój cel w mówieniu tego. I numer trzy. Bez względu na to, co powiedzą, nie odpowiadaj. Niech twoje milczenie będzie twoją odpowiedzią. Będą mówić, że to tylko żart. Kiedy to zrobią, po prostu pozwól temu trwać. Wtedy to ty wyglądasz na osobę kontrolującą sytuację.